Gram jedną z mieszkanek wsi Zapłotek, Kaśkę, która jest w gorącej wodzie kąpana. To jest bardzo spontaniczna osoba, bardzo energiczna, bardzo taka, która wie, czego chce. Jest dobrą kobietą, mimo że potrafi być czasami <laughs> złośliwa, potrafi być wredna, potrafi powiedzieć za dużo i nie zawsze coś miłego, ale ma dobre serce i jest bardzo serdeczna i właściwie chciałaby, żeby wszyscy byli zadowoleni wokół niej i szczęśliwi. Czemu ty kucasz?
Ja się chowam, bo ty się chowasz.
Ja się schowałam, bo ten głupek na nas spojrzał. Kaśka, podobnie jak większość ludzi, jest początkowo nieufnie nastawiona do obcych, ale w momencie, kiedy ich poznaje, kiedy stają się sąsiadami, chciałaby im nieba przychylić i zaprzyjaźnia się na śmierć i życie.
Witamy! Witamy w naszej wsi! Jak to mówią? Welcome!
Przede wszystkim Kaśka poznaje nowe technologie, poznaje media społecznościowe, co jest dla niej niezwykłym odkryciem i niespodziewanie bardzo ją to wciąga. No a poza tym myślę, że to też ten serial właśnie pokazuje to, że ludzie z różnych środowisk, z różnych miejsc, bardzo, bardzo różniący się od siebie, mogą się od siebie dużo nauczyć. I to w tym serialu jest, że nie można się zamykać na innych, tylko warto się otworzyć i dzielić i wymieniać doświadczeniem, światopoglądem i że to zawsze jest konstruktywne.
Mary! Cholero jednak, jak ci kijem zaraz przywalę, gdzie ty tam leziesz?
Co za bydle, patrz!
Czy to będzie trochę karykaturalne? Trochę tak, bo to jest komedia postaci, taka komedia, która się też no, opiera na bohaterach, na pewnych charakterach, które są prześmiewane, są czasami w krzywym zwierciadle pokazane, więc zdecydowanie element karykatury, satyry, lekkiego przerysowania, to wszystko występuje. Ja wielokrotnie miałam takie skojarzenia z farsą. Często gram farsy w teatrze i sposób, w jaki to jest napisane, bardzo przypomina mi właśnie farsę. Gatunek, który bardzo lubię <laughs> i bardzo lubię w nim grać. Więc miałam ogromną przyjemność z tej pracy.
Chyba że się coś, nie wiem, wymyśli.
No chyba że.
No.
Ja myślę, że szczęście mojej bohaterki polega na tym, że jest w tym miejscu, w którym zawsze chciała być, że jest szczęśliwa z tym, co ma, szczęśliwa z tymi ludźmi, którzy ją otaczają, że potrafi to docenić, potrafi się tym cieszyć. Kaśka nie wymaga od życia zbyt wiele i to jest też jej siła i jej szczęście.